O, znowu ty! Masz tę nogę?
Masz tu swoją drewnianą nogę.
Chyba jestem ci coś winien.
Na to wygląda.
Jak? Masz żelaźniaki?
Oto żelaźniaki.
Dobrze, bardzo dobrze. Wrzuć je do miodu. No, to załatwione. Zanieś ten antałek do obozu bandytów. Powiedz wartownikom, że chcesz się tylko przeprawić przez most. Założę się, że zabiorą ci miód i sami go wychleją.
I co potem?
Zaczekaj, aż grzyby zaczną działać, a bandyci staną się potulni jak baranki. Będziesz im mógł rozkazać, żeby otworzyli ci bramę. Wpuszczą cię do obozu, a ty zaskoczysz Dartana i resztę zgrai.
Przynajmniej warzywa.
Hej!
Zostań tam, chłopcze. Tędy nie przejdziesz. Czego?
Ej, most zamknięty.
Pomyślałem, że może mnie wpuścisz za antałek miodu.
Przyniosłeś miód? Mm, <laughs> dawaj go tu.
To jak, mogę przejść?
Jasne, o ile tylko będzie smaczny. <laughs>
Całego antałka nie dostaniesz, ale dam ci skosztować. Masz, łyknij sobie.
Hulan dostał miodu, a ja nie? W ten sposób to ty mostu nie przejdziesz.
Dobra, już dobra. Mój błąd. Masz, łyknij sobie.
Czy ja cię znam? Jakoś tak mi... E, dziwnie.
Każ swoim druhom otworzyć bramę.
Czego? A, tak, brama. Ej! Otwórzcie bramę!
Zatrzymać!
Jesteś jednym z ludzi Dartana?
Nie. Właśnie wyprawiłem go na tamten świat.
Czyli wreszcie mogę przejść przez most. Dzięki ci.
Drobiazg. Zrobiłem tylko to, co musiałem, żeby wreszcie dostać się do Srebrowodu.
Do Srebrowodu. Hmm. Obawiam się, przyjacielu, że z tym może być problem.
Jaki znów problem?
Cóż, żeby stąd dotrzeć do Srebrowodu, musisz przejść przez Krwawą Dolinę. Sęk w tym, że baron Stuark zabronił wpuszczać kogokolwiek do doliny z powodu bitwy, jaka tam rozgorzała. Bez glejtu nikt tam nie wejdzie.
Czyli potrzebny mi glejt. Od kogo mogę taki dostać?
Musisz pomówić z samym baronem. O ile mi wiadomo, tylko on może wydać ci glejt.
Gdzie znajdę barona?
W Cytadeli, w samym sercu Stuark. To tamto miasto położone na skałach.
Chciałbym zobaczyć.